Może być kłopot.
Patrzę do góry.
No i G G. Zabiłeś nas. O, ale ty...
Tak. E...
Wiesz, gdzie ja jestem? Ej!
Gdzie?
Pomyślałem, że wszedł do środka. <laughs> Umarłem.
Czemu on mnie zagryzł?
Bo wbiegłem w siebie.
Bo ty też zepsułeś mi grę.
No szybko do niego, zdążymy.
Do niego? Już jestem u niego. Przytulam go. Zniknął.
Wyszedłem za drzwi. Ty śmieszny.
Bo?
Zobacz.
Nie! Ja nie patrzę!
<laughs> Patrz na to. Okej.
Nie na to miałem patrzeć!
<laughs> Zobacz.
Nie, wszedł tu ze mną!
No, <laughs> zobacz. Ej, co się z nim stało?
Ty, bo win...
Jaki malutki.
Czemu wyszliśmy z tej strony?
Ej. Em. <laughs> Ej, ulepsz go. <laughs>
Ulepszamy nieśmiałka!
Ej, zabił mnie. No.
Otwarło się!
<laughs> Ej, usiadłem przed twarzą. Zobacz.
Ci przejechał tym obrazkiem po mordzie!
Ej, jest szansa, że okłę. <laughs> Co?
Już mu lepiej.
Nie, nie ma.
Ej, tu się da!
Przeszło mu. Ej, prawe drzwi się szybciej od lewej zamknęły.
Ty, bo on nam, on nam, on nam ucieka, ej!
Już nie. Zostaw te drzwi. <laughs> Zostaw te drzwi. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Łzowym.
Drzwi otwierają, muszę kartę ulepszyć.
Czekaj, bo jest...
Pathfinding się włączył.
Ej!
Idzie na... Ej, on się nauczył chodzić.
Bo fajnie mu zrobili, jak nie graliśmy chwilę.
Ej!
I on zrobił flika do mnie. No i się zablokował o boksa. Spokojnie, nic nie robi. Kurde, przyszedłeś i zepsułeś.
Zbyt pewny siebie.
Ty! Chłop, chłop ręką we mnie rzucił czy coś. Czekaj, weź się, trzymaj ją.
Ej, on jest pod ziemią!
E! Nie da się tepnę. O! Żeby się tepnąć.
Put.
He doesn't mind light.
It doesn't... Chodź tu.
Nie, cicho ciemny!
Chodź tu, jesteś moją teczką na dokumenty.
Jego stopy mnie gonią.
Jakiego czyje stopy?
Czy odwrócą?
Masz, podnie podnieś kartkę, będziesz...
Pomysł wezmę.
No. Rzuciłeś kartką w sufit.
Ej, plaga! Wyjdź!
On robi!
Ty, ty tylko ty go, go zrespiłeś?
Nie! Ja spał, ja zespełniłem tak chyba z dziesięć latarek.
<laughs>
Taka zwadliwa.
Wiesz, co jest wadliwe? Ten plaga. Czemu on stamtąd wyszedł? Halo! Ktoś, ktoś twojego scenariusza nie odpalił się w nerwie i musiałeś przyjść do nas?
Nie, on nam drzwi otworzył, nie potrzebujemy już tych latarek.
<laughs> Czym się martwisz, że on sobie patroluje? Mi się wydaje, że my tam ulepszarką pobugowaliśmy coś.
Late game.
Patrz! Jak fajnie! Szkoda, że wróciliśmy.
Baterię.
Masz pół... Ja nie mam baterii, ja mam kropę do oczu w ręce.
Masz baterię w ręce.
U mnie nic nie masz w ręce. To po prostu trzymasz, jakbyś coś trzymał, ale nic tam nie ma. O.
Tu.
O, nasz kolega.
Ga- Ej, matem.
Możesz nie cząść?
Chodź. Za-
Jest w środku.
No chodź, on i tak się nie denerwuje przecież.
Żartek się zdenerwował.
No bo to tak... Bo to była spóźniona <laughs> reakcja. No chodź, spójrz mu na mordę, ja mu patrzę normalnie. Tu nie ma karty, to weź sobie tą.
Jej. Femur.
Pod krzesłem. Tam nie ma.
Ej! Nad pod siebie! On nie powinien do tamtego ziomka przyjść?
Co on robi? A to masz głupią mordę, nie? Jakbyś nie wiedział, co się dzieje, nie?
Ty masz głupszą.
<laughs>
Ej!
Nie, quit game'a klikłem przypadkowo.
A my go... My go na magnes, a
<laughs>
fundacja musi coś sobie przemyśleć, bo magnes przestał działać.
Rewanż. Zdenerwował się chłopak na nas.
Powiedział, nie, wy mnie zamykać tu nie będziecie. Ja chcę żyć. No i żyje.
I ty to widzisz to, co ja widzę?
O! Co ty widzisz?
<laughs>
O, sterownik GeForce. Sterownik GeForce.
Jaka to gra jest upośledzona.
Ja myślałem, że ty mówisz o tym naukowcu, który tutaj w ścianie siedzi dupą.
Nie mam w miejscu drepta.
O, o tym dokładnie, o. To. Tu.
<laughs> Im dłużej, im dłużej w to gramy, tym gorzej, nie?
O, toaleta, kibel.
O, kolega się...
Wo? O mój Boże, ten entrance naprawdę w S L u jeszcze nie został zmieniony ani razu. To już wiecie, wiemy, że tu przyjdziemy do kafeterii.
Dobra, to jest komiczne po prostu.
Znowu?
Mi się wydaje, że my go zamknęliśmy.
Ja teraz jest... The Modular Site Project. A proposition for nuclear, nuclear device placement.
Że on chodzi jak bambuk ogólnie.
The Alpha Warheads pay the facility.
Przecież ja go gonię teraz, patrz.
The Blast Shield, the Omega Warhead page four.
O! O tym pokoju mówiłem. Chodź może w drugą stronę.
Tam idą koledzy uzbrojeni. Mili.
O! Jeden się czy jest pomiędzy tym jednym a drugim, a jeden patrzy w ścianę.
W pierwszym miejscu ja chcę przejść przez most. Okej. To było do przewidzenia.
Nie działa?
Ten płot jest jednokierunkowy, uważaj.
<laughs>
Tego, że posraliśmy gate A i gate B jednocześnie?
Ej! Chodź do choinki. Tam się z tyłu udało wyjść normalnie.